Cześć, dzisiaj będzie krótko o raportowaniu. Raportowanie, czyli coś, czego nie lubimy, jeżeli pracujemy nad projektem, zbieramy jakieś informacje w narzędziu, no to po to tam zbieramy, żeby potem tam wszystko trzymać. No ale przychodzimy na komitet sterujący czy do prezesa, musimy pokazać jakiś status, to nie pokażemy takiej tabelki z narzędzia, ponieważ ona może być zbyt rozbudowana, może tam być zbyt dużo różnych informacji, kolumn. Czasami taki one-pager, taka jedna strona, która pokazuje status projektu, działa lepiej. Więc jak to zrobić? Oczywiście możemy to robić w Wordzie, w dokumentach i bawić się z tym ręcznie, ale nie po to mamy narzędzie, żeby to wszystko przepisywać. Więc pokażę Ci na przykładzie monday.com, jak można zautomatyzować wyciąganie takich informacji o każdym projekcie i generowanie dokumentów, które wyglądają tak samo, ale dynamicznie się aktualizują. Tutaj na tym przykładzie widzisz dwa projekty stworzone na tablicy przykładowej, kolumny, jak to w Monday możemy dowolnie konfigurować. Tu mam jakiś budżet, termin, status, jakieś różne rzeczy na temat tego projektu. Te wiersze pokazują status całego projektu. Osobno są też zadania, czyli jak na przykład wejdziemy do projektu ABC, tutaj widać, jakie są zadania w tym projekcie, jakieś kamienie milowe. To jest oczywiście testowa baza, tutaj są takie dane bardzo przykładowe, poglądowe. Więc jeżeli teraz chciałbym wygenerować raport dla takiego projektu, czyli tutaj widzę na przykład status, że jakieś zadania są done, widzę jakiś budżet i takie rzeczy, to dodaję kolumnę monday doc. To jest taki specjalny typ kolumny, mogę po prostu tutaj dodać, wpisać doc i jest kolumna monday doc. Tu już mam taką dodaną, czyli kolumna, w której będę generował dokumenty i w settings tworzę sobie szablon takiego dokumentu. Nazywam sobie go na przykład raport z projektu i dodaję pola, które chciałbym w takim raporcie widzieć, czyli na przykład projekt. I teraz korzystając z nawiasu, z takiego skrótu, mogę wybrać dowolną wartość, czyli na przykład item name to będzie nazwa tego projektu. Potem na przykład PM, czyli kto jest kierownikiem projektu i tutaj wybieram też wartość na przykład PM, status. I w ten sposób tak dalej mogę jeszcze tutaj dodawać jakieś rzeczy odnośnie tego projektu, ale żeby już nie przedłużać, pokażę Ci, jak to działa, czyli dodałem taki template i teraz chcę stworzyć nowy dokument dla projektu ABC. Po prostu klikam, czekam chwilę i mam gotowy dokument. Projekt ABC, PM Artur Guła, status zaakceptowany. I poniżej mogę dodać jeszcze oczywiście masę rzeczy, jak na przykład budżet oczekiwany versus ten już przepalony, tak samo jeżeli chodzi o czas, jeżeli chodzi o różne inne parametry projektu, jakiś postęp w procentach, cokolwiek, czy liczbę zrealizowanych zadań. Mogę to wszystko tutaj dynamicznie dodawać w zależności od tego, jakie mam kolumny. To jest jedyne moje ograniczenie. Więc mam taki raport, mogę go oczywiście pobrać, jeżeli chcę, na przykład do PDF-a, mogę go wydrukować, mogę też skopiować sobie link do takiego raportu, więc pobieram sobie na przykład w PDF-ie, żeby go komuś wysłać. I to jest mój raport z projektu, no super się może nie prezentuje, jest pokazany, jaki projekt to jest PM-em, no ale mogę tam dodać logo firmy, mogę dodać jakieś stałe informacje, na przykład mogę dodać Informacje na temat, że to jest raport dla komitetu sterującego i tak dalej. No myślę, że wiesz, o co chodzi. Tym PDF-em możemy jego wyglądem spokojnie zarządzać. Jest tutaj jeszcze jedna ciekawa funkcja. Mogę też po prostu zaprezentować taki dokument w trakcie komitetu sterującego, więc klikam ten przycisk pokazujący prezentację, no i już mam prezentację mojego raportu i prezentuję po prostu taki dokument, nic nie muszę drukować, mam gotowca. Także według mnie mega to skraca czas, jedno kliknięcie, mamy gotowego PDF-a, którego możemy wysłać, nie spędzamy czasu nad przepisywaniem informacji, bo wiadomo, w dzisiejszych czasach, jeżeli coś musimy przepisywać ręcznie, to znaczy, że jest tam opcja na automatyzację, jakąś optymalizację i tutaj monday.com świetnie się sprawdza. Więc to tyle w tym nagraniu. Jeżeli interesują Cię inne materiały na temat monday.com, to zobacz też inne nagrania z tej playlisty. Dzięki za dzisiaj, do następnego nagrania.